Dzień dobry wszystkim. Odsłuchałam swoje filmy, słuchajcie, które nagrałam ostatnio i muszę pewne rzeczy sprostować, ponieważ często jest tak, że mam ogromne emocje, mówiąc o tych sprawach duchowych, ponieważ bardzo, bardzo ciężko je przeżywam i przez ten entuzjazm i te emocje czasami popełniam błędy, za które Was bardzo przepraszam. I nie mam absolutnie tutaj intencji wprowadzać nikogo w błąd, dlatego chcę te błędy wysupłać i Was przeprosić i je poprawić. Więc tym takim może nie do końca w pełni wytłumaczonym wersetem, który ostatnio zacytowałam właśnie, wracając do tematu Świadków Jehowy jako narzędzie Antychrysta i podając dowody właśnie na to biblijne, że oni uważają, że znieważają właśnie Jezusa, nie uważają Jezusa za Zbawiciela, za Boga, za prawdę, za życie. Robią wszystko, żeby umniejszyć Jego rolę i Jego chwałę. Najważniejszym takim wersetem, który chciałabym, żebyście sobie zapamiętali przy rozmowach właśnie z tą sektą i z tymi satanistami, to jest werset z pierwszego listu Jana, rozdział 4, werset 2. I tutaj ten werset dotyczy zmartwychwstania. Ja pomyliłam się, poprzednio powiedziałam inaczej, ale to chodziło mi o zmartwychwstanie, nie powtórne przyjście, tylko zmartwychwstanie Jezusa, tak? Bo wiemy, że doktryna Świadków Jehowych zaprzecza temu, że Jezus zmartwychwstał w ciele. Oni uważają, że Jezus tylko i wyłącznie zmartwychwstał w postaci duchowej. Tam mają różne dziwne teorie na temat ciała Jezusa. Też mają różne inne teorie na to, jak Jezus ukazał się w ciele, to, że czym to ciało w ogóle było. No po prostu, słuchajcie, jakieś kosmiczne w ogóle teorie, antybiblijne. I wiadomo, że Biblia wyraźnie mówi o tym, że Jezus zmartwychwstał w ciele, bo i jadł z uczniami, i pił, i nawet poszedł łowić ryby. Obcował z nimi normalnie tak jak przyjaciel. Mogli go dotknąć fizycznie, widzieli go, jak je, jak pije, jak jest po prostu w formie fizycznej, ludzkiej. I w Łukaszu właśnie Ewangelii, tam gdzie jest o zmartwychwstaniu Jezusa, tam gdzie Jezus mówi uczniom, słuchajcie, zobaczcie, ja mam stopy, ja mam dłonie, ja mogę z wami jeść, tego duch nie ma, czyli nawet wyraźnie już, <laughs> żeby nie było żadnych wątpliwości, Jezus powiedział, że nie jest duchem, że jestem z wami tutaj w ciele fizycznie, że zmartwychwstał fizycznie. I o to właśnie chodzi. To jest ten szczegół, który jest bardzo istotny, bo zmartwychwstanie Jezusa to jest dla nas właśnie, oczywiście jest to ofiara Jezusa i Jego męka i przelana krew, Ale jest to dla nas ogromna nadzieja, szansa właśnie na pojednanie się z Bogiem, na przyjęcie życia wiecznego. To jest właśnie ten cud. On pokonał śmierć, pokonał wszystko to, co wróg zaplanował wobec nas. Czyli wroga celem była śmierć dla nas. Natomiast Jezus oddał swoje życie, żebyśmy my nie musieli tego robić. Tutaj chodzi o tą śmierć wieczną. I dzięki właśnie Jego ofierze my mamy tą możliwość skorzystania z tej ogromnej nadziei, z tego ogromnego daru. I oczywiście jak to wygląda, to skorzystanie? Ano właśnie tak, że my po prostu ufamy Jezusowi, wierzymy w Niego, wierzymy w tą ofiarę, wierzymy, że On właśnie poszedł na krzyż, został do Niego przybity, męką śmiertelną, straszną zmarł i zmartwychwstał właśnie w ciele. Powrócił w ciele, w sensie po zmartwychwstaniu. Zmartwychwstał w ciele. Natomiast świadkowie Jehowy temu zaprzeczają i właśnie to jest tym dobitnym dowodem, że to jest duch antychrysta w tej organizacji. No i właśnie ten werset z Jana 4, 1 Jana, 1 Jana, 1 Jana 4. Czytamy. <clears throat> Werset, przepraszam, werset 2. To, że natchniona wypowiedź pochodzi od Boga, wiadomo stąd, od Boga pochodzi każda natchniona wypowiedź, która uznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele. Właśnie oni tutaj, oczywiście to jest ich Biblia, ta szatańska NWT, chciałabym właśnie z tej Biblii udowodnić, ale widzę, że tu już jest przekręt, że oni to mówią, że Jezus przyszedł, nie? Używają tego czasownika przyszedł, a tu chodzi o to, że Jezus zmartwychwstał. I zobaczcie sobie, jak jest w oryginalnej Grece, że zmartwychwstał w ciele. Ale dalej czytamy. Ale każda natchniona wypowiedź, która nie uznaje Jezusa, nie pochodzi od Boga, tylko od Antychrysta. Proszę bardzo, wyraźnie, czarno na białym. Zachęcam Was do przeczytania tego wersetu w innych przekładach biblijnych, właśnie tych, które są ściśle przetłumaczone z oryginalną Greką. Ja będę robiła niedługo taki właśnie filmik dotyczący właśnie tego tłumaczenia ich, ile tam jest błędów i jakie przekręty oni stosują. A te przekręty najczęściej właśnie dotyczą Jezusa, dlatego że oni chcą Jezusa wymazać w ogóle z Biblii. Najchętniej wymazaliby imię Jezusa w ogóle i zastąpili to imieniem Michał. I ja uważam, że do tego to wszystko właśnie dąży w tej sekcie. Ale to jest właśnie ten werset z 1 Jana 4, 2-3, że oni właśnie, słuchajcie, no są antychrystem. Oni nie wierzą, że Jezus zmartwychwstał w ciele. I o tym nawet mówi Biblia wprost, że to jest właśnie antychryst. Czy oni o tym wiedzą? Zwykli, przeciętni na dole ci członkowie, oni są zbyt tak naprawdę zaślepieni tą doktryną i może nie do końca świadomi. Ale czy to ich usprawiedliwia? Ja myślę, że nie. Ja myślę, że po to właśnie Bóg dał nam rozum, po to Bóg dał nam fizycznie właśnie Pismo Święte, żebyśmy my korzystali z tego narzędzia, korzystali z narzędzia myślenia, z narzędzia rozumu, jak i korzystali z narzędzia właśnie Jego Słowa, które nam dał spisane. I sam Bóg powiedział, słuchajcie, musicie sprawdzać wszystko. Sprawdzajcie wszystko, co wam mówią, co jest napisane, wszystko sprawdzajcie. A co więcej, badajcie duchy, które za tym stoją. Więc dlatego ja wiem, że to jest duch antychrysta, dlatego że zaprzecza właśnie zmartwychwstaniu Jezusa w ciele. Bo mam otwarte oczy i modlę się do prawdziwego Boga. I proszę o Ducha Świętego. Natomiast oni nie mogą się modlić w Duchu Świętym, nie uznają w ogóle czegoś takiego jak obecność Ducha Świętego, jak obcowanie właśnie w Duchu Świętym. Są kompletnie zniechęcani, a wręcz karceni za to, że mają pytania, że szukają gdziekolwiek odpowiedzi, że zadają te pytania starszym, czy wśród siebie nawzajem, jak pytają o jakieś wyjaśnienie jakiegoś wersetu. Im nie wolno tego robić. I słuchajcie, to jest właśnie też taki wymyk i narzędzie sekty, która zastrasza swoich członków tym, że nie wolno im tego, nie wolno im tamtego i nie wolno śmego. Ale nie uzasadnia tego, dlaczego im tego nie wolno. Po prostu oni mówią, nie wolno i koniec. I mają jakieś tam głupoty, że to są apostaci, że usłyszycie coś o apostatów i odejdziecie od Jehowy. Po pierwsze, jak ktoś ma silną wiarę i ma tą wiedzę biblijną i wierzy faktycznie, że jest w jakiejś tam prawdzie, to jak usłyszy coś od apostaty, to dlaczego miałby tak szybko odejść? Miałby wręcz chęć przekonać właśnie tego apostatę, prawda? Podyskutować z nimi, słuchaj, zobacz, to jest prawda, bo dlatego i dlatego, ale oni nie znają Pisma Świętego, oni nie znają Biblii, oni znają tylko Strażnicę i oni nie są w stanie, nie są przygotowani do jakichkolwiek rozmów biblijnych z nikim, dlatego ta sekta ich zniechęca do tych rozmów, do tego czytania innych źródeł, do rozmów z innymi ludźmi, do dyskusji takich właśnie doktrynalnych.
I no, ja myślę, że generalnie ci oczywiście na dole są trzymani w tej niewiedzy, ale to ich nie usprawiedliwia, bo w dzień sądu oni nie będą mogli użyć wymówki, że robili, bo tak mu ktoś kazał. A Jezus powiedział, no przecież dałem ci rozum, to dlaczego nie wykorzystałeś swojego rozumu? Dałem ci narzędzie Biblii, dlaczego nie wyszukałeś w Biblii, dlaczego nie sprawdziłeś w Biblii, czy to jest prawda, to co jest w tej strażnicy? Dlaczego nie czytałeś całego rozdziału, tylko wyłuskany przez strażnicę werset, który został przekręcony na wszystkie możliwe strony, byle tylko <laughs> nie przekazać właśnie prawdy w tym wersecie. A jak pokazują jakiś werset, który uderza w nich, bo często tak robią specjalnie, bo tak robią psychopaci, że często właśnie wyciągają na światło dzienne coś, co niby jest prawdą, ale to wyśmiewają jako prawdę i później podmieniają to w tłumaczeniu swoim, tak jak właśnie zrobili to w Jana 4, 2, 3, i że zmienili to na przyszedł, a nie zmartwychwstał. I również, jeszcze tylko chciałam przypomnieć tutaj o tym wersecie, bardzo ważnym, z Ewangelii Jana, rozdział 10, werset 11, gdzie też jestem wspaniałym pasterzem. Tutaj w oryginalnej Grece jest również inne słowo użyte, właśnie jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz oddaje za owce swoje życie. I oni to również przekłamali tutaj, przekręcili, ponieważ nie chcą, żeby Jezus używał słowa, że jest dobrym pasterzem, bo tylko Bóg jest dobry. I to by było w tym rozumieniu, że Bóg oddaje swoje życie, prawda? I to by było nie bezapelacyjne tutaj. Do żadnej dyskusji nie poddane, skoro Jezus jest dobry i Jezus oddaje swoje życie, Bóg jest dobry, Bóg oddaje swoje życie za owce. Więc oni właśnie tutaj negują cały czas Jezusa. Słuchajcie, temat, czy Jezus jest Bogiem, jest bardzo szeroki. Ja mam również na to wersety biblijne, które wam bardzo chętnie pokażę i wam się podzielę tym wszystkim, ale do tego jest odpowiedni filmik do przygotowania, także wyczekujcie i będziemy dalej poznawać Pismo Święte. Pa!